Yo, siemano, na dzisiejszym odcinku z zakupów growych wracają zakupy growe, e, miesiąc czerwiec. E, dlaczego? Ponieważ postanowiłem sobie zakupić prezenty od siebie, dla siebie i e, tu będzie haul. Dzisiaj jest środa. Zamówiłem sobie dwie paczki, a już w czwartek będziecie mieli to na jednym filmie, będzie kolejna paczka. Więc będzie fajnie. Mamy ogromną jaką paczuchę, nie? To jest coś dużego, ale zacznijmy od mniejszej przesyłki z jedną grą. Zapowiem, że na P S pięć. Tak powiem tylko. Dobra. E, za tą paczkę dałem osiemdziesiąt złotych. Produkt sam e, kosztował e, sześćdziesiąt. Pyk. I co to za gra? Naj-, najgorsza gra dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Lord of the Rings Gollum. Najgorsza gra dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czemu ją kupiłem? Ponieważ ona może, dużo osób jej na pewno nie kupiło i może być rzadka, ale też żebym ją <laughs> przejść, no nie będę ukrywał, tu macie nawet paragon. E, więc to jest pierwsza gra. Raczej jest tam tylko płyta. E, czy ją otwierać? No dobra, otwórzmy i tak będziemy, może zagramy. Na pewno zagramy. Przejdę ją. No, traci na wartości teraz ta gra dużo teraz, co zrobiłem, że ją otwieram. Ale gry są po to, żeby w nie grać. No jak ja pudełka nie mogę otworzyć, to co? No ale jeszcze tak wygląda pudełko z przodu. Z tyłu. Biały bok. O fuck. PEGI szesnaście. Dobra, poszło. Opa. Piękne pudełeczko. Nowiuteńkie. Otwórzmy. I niestety nie było po co otwierać, bo jest tylko sama płyta z grą. Ale nawet spoko to wygląda. Fajnie. Teraz przejdźmy do tego giga, gargantuicznych rozmiarów paczki. Jak na to, co zamówiłem. Bo może po tytule filmu wiecie, że już to jest, będzie moja pierwsza kolekcjonerka. I po rozmiarach to nie jest, widzowie, The Last of Us dwa. Ale jest to kolekcjonerka, o, kolekcjonerka o wiele tania i w bardzo dobrej, myślę, okazji. Otwórzmy to pudło, bo jest naprawdę ogromne. Ja naprawdę nie rozumiem tego, czemu aż tak.
Naprawdę, aż się mi w kadrze nie mieści, a ja mam zepsuty statyw i nie mogę dać wyżej. Znaczy niby mógłbym coś, ale nie ma po co w sumie. Ale ja ją chyba... Czekajcie. Ona się otwiera chyba od góry, nie? Nie. Eee, dobra, widzimy się zaraz. Otworzyliśmy. Kurde. Lepsze zapakowanie niż nie powiem co. O, jeszcze to, patrzcie, ile tu jest folii. Nice. Tu jest to duża, fuck, no ale to jest wielkie. To naprawdę. Ale ja szukam tego mniejszego produktu, no ale no dobra, chyba to są razem. A nie, bo to jest jeszcze w jednym pudełku. To to już wyciągamy. Tu jest gra z przodu jedna. O, patrzcie, patrzcie to widzowie, ale super zapakowanie. Pamiętam, tak był pierwszy haul zakupowy, ale fajnie, to sobie nawet to zostawię może. Super. Opa. Dobra, tu jest, jak sami widzicie, już pierwsza gra na Xboxa. E, w późniejszej części filmu będzie ich o wiele więcej. A więc dajmy ją już z brzegu. Już mamy ją. Czekajcie, dobra, to to od-, odłóżmy. Na razie. I przejdźmy do tego oto tytułu. E, co to jest? Folia. Call of Duty Modern Warfare trzy. E, Call of Duty Modern Warfare trzy. Z pudełka jest średnio nawet, ale dobra, jest instrukcja. E, pięknie, jest manual, proszę bardzo. Jest instrukcja. Jest płytka, sprawdźmy stan. No jest trochę porysowana, to nie ma co mówić, ale raczej będzie działało. Eee, no co mam powiedzieć o Call of Duty? No bardzo fajnie, potrzebowałem kolejne Call of Duty na, pół, na, na półkę i żeby przejść. Call of Duty, którego nie ogracie na PlayStation cztery albo P S pięć, więc musiałem je kupić na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. A Xboxa trzysta sześćdziesiąt gry naprawdę są tanie, zapłaciłem za to, a może będzie właśnie ten. Może tu będzie... Nie, tu jest pudełko już chyba tylko z tym. Chyba tak. E, ale to zapłaciłem za tą grę siedemnaście złotych. Mogło być taniej, ale ja że zamawiałem z innego sklepu, to siedemnaście złotych to naprawdę spoko cena. Na pewno ją dzisiaj może nawet odpalę. Ale obecnie przechodzę, e, Red Dead Redemption. E, więc zobaczymy. No ale odpalę na pewno Golluma, Modern Warfare i te gry, co jutro przyjdą, to będzie grane. E, zobaczyłem cenę, to musiałem go brać, bo chciałem mieć kiedyś właśnie pierwszą kolekcjonerkę. Padło na właśnie tą grę. Może wiecie, która to jest już gra, bo to są naprawdę, to jest tania dosyć kolekcjonerka, ale liczę, że będzie fajna.
Tutaj lamp- może lampka wyłączmy, bo tutaj jak są te pudełka, to, to zabiera. Od siebie, od siebie. Mnie ręka trochę boli. Chyba już pójdzie. Dokładnie. O proszę, dobra. I teraz już można włączyć światełko. Benz, King's Bounty. Ej, ale naprawdę duże to pudło jest. Myślałem, że będzie mniejsze to. I chciałem to zmieścić na półce. Może być średnio. Naprawdę duża ta kolekcjonerka jest. Liczyłem, nie no, nie liczyłem, ale myślałem, że będzie mniejsza. To bardzo fajnie. Zobaczcie, jaka ona jest fajna, duża. No proszę cię bardzo. No Dragon jaki piękny. King's Bounty Collection Edition, ale fajna. Oto jaki gościu. Z tyłu, co się zawiera w tej edycji kolekcjonerskiej. Super. Moja kolekcjonereczka, moja kolekcjonereczka. Ja ją otworzę na osobnym filmie oczywiście, ale jest King's Bounty Edition, y, Collection Edition, edycja kolekcjonerska tej giery. Naprawdę jest duża, no zobaczcie, mamy tutaj Golluma. To jest porównanie do Golluma, nie? Więc myślałem, że będzie mniejsza. A tak na ten. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. A nie zmieszczę, nie upcham jej na pewno na tej półce z grami. Będę musiał kombinować inaczej. Zaraz będzie opening. Dobra, a my widzimy się w dniu drugim. Witam serdecznie w kolejnym dniu. Kolejna paczka, dzisiaj sześć gier za sześćdziesiąt złotych. E, musiałem włączyć wszystkie światła, bo jest czternasta i jakbym wyłączył wszystko, byłoby bardzo ciemno, ale mamy oto paczuszkę, niestety statyw też się zepsuł, e, ale jest paczka z grami za sześćdziesiąt złotych. E, już raz taki filmik był, a jest tu masa gier. Ja sobie wezmę na bok i będę wam po prostu po kolei pokazywał, nie? Tak będzie po prostu ciekawiej i lepiej. Ja już widzę, że tak, jest wszystko, są, jest faktycznie te sześć gier. E, I y, macie, o, pudełka, możecie zwiastować, co to jest. Ja tu teraz będę losu losu. Wylosowałem. Aha, wylosowałem to najlepsze. Ale zanim mam tu jeszcze kartkę. Czekajcie, pokażę, chociaż nie, to są... Aha, no ale możecie zobaczyć, że to jakieś dziesięć złotych. E, a, wysyłka. Że zapłaciłem czterdzieści osiem za zwykłe rzeczy, a yy, dostawę jedyna, nie, więcej, więcej. E, dobra, nie, to może inną grę. Ja już mam tą, co ja chciałem akurat wam pokazać. Albo ja sobie wyjmę z folii. O.
Była folika, fajnie. Ogólnie nawet, nawet, nawet stan fajny. Tylko chciałbym właśnie wybrać gierkę, która jest najgorsza w moim przekonaniu. Co to jest? A, to jest dobra. Pierwsza gra. Dobra, muszę wam inaczej to zrobić. Jest to Brin z łapy nagrywana, ale zobaczcie, nawet fajny stan, naprawdę muszę powiedzieć. Za tą grę akurat dałem pięć złotych. O, ale tu, oj, kolego, co to ma być? Dobra, weźmy już na stojące. O, to jest Bethesda, tak? To jest od Bethesdy gra? Czekajcie. Niestety. Chyba że zrobię jeszcze tak. Oddalę. Teraz się złapię. E, no nawet, nawet. Dobra, i tak wam będę pokazał. Jest instrukcja. Niestety troszkę jest, jak sami widzicie tutaj, przetrzebiona, zjedzona, ugryziona przez jakiegoś gościa. Ale sama instrukcja naprawdę w fajnym stanie, tylko szkoda, że właśnie tak się stało, jak się stało. pięć złotych dałem za tą gierkę. Ja sobie poza kamerką zobaczę, jest sama płytka. Je, stan... <laughs> Ty! No stan nówka. No stan nówka totalna. Nóweczka totalna. No to muszę powiedzieć, że tutaj dobry deal zrobiłem, bo naprawdę nówka. Nie wiem, co to jest za gra, jakaś strzelanina chyba. Ja lubię strzelaniny, więc yy, P G szesnaście. A to jest online. To niedobrze. Ale pierwsza gra to jest Brin. Albo spróbuję ten statyw. Udało mi się naprawić. Tylko się może przesunę. Jak już mówiłem, dałem za to cztery dziewięćdziesiąt pięć. Pudełko bardzo ładny stan, ale będzie burza. Tylko tu chyba trzeba mieć Xbox Live, więc to jest stricte na półkę. No jeżeli to jest online, no ale gra na Xboxa do kolekcji zawsze się przyda. Na Xbox Live'a nie mam. Eee, dobra. To jest to. Kolejna gra za trzy dziewięćdziesiąt jest to Tiger Woods P G A Tour e, zero siedem Xbox Live. Tu już gorsze stanie pudełko, sami zobaczcie. Opa. Z tyłu. No czy ja w to zagram? Oczywiście, że zagram. Ja jak mam Xbox, jest fajne to, że od razu wkładacie płytkę i gracie. Jest instrukcja. W ogóle jak kiedyś będą gry bez płyt, to nie wiem, czy ja będę w ogóle je kupował. Chyba pójdę w totalne retro. PlayStation jeden, One, no jakieś wiecie. Microsoft. No, fajnie. A jeszcze płytkę sprawdźmy stan. Ja wam nie pokażę, bo nie mam koszuli.
Ponownie nówka, no ale ja się nie dziwię, że to są nowe gry e, praktycznie, bo no nie oszukujmy się, to nie są e, tytuły niesamowite, warte ogrania. Tak to już wygląda. Teraz przejdźmy do tego, po co kupiłem tą paczkę do tych gier niesamowicie dobrych. Albo przynajmniej chociaż fajnych. Halo trzy Only Xbox trzysta sześćdziesiąt o sześćdziesiąt herców, nawet piętnaście. Pudełeczko, zajebiście stan, bardzo fajnie. Halo. No i super jest instrukcja, patrzcie, jaki grubas. Jaki grubas. Troszkę podniszczona, ale zobaczcie, no nie, no takie instrukcje to ja bym chciał codziennie. No zobaczcie, no to jest książka prawdziwa, nie? To jest książka, zobaczcie, piękne kolory stron. O, rozpis pojazdów, no nie, no. No proszę ciebie, no. Granaty, jakieś akcesoria, obronie, weapons, postacie. Takie powinny być instrukcje. Takie manuale. I płytka tutaj już może być pewnie gorszy stan. Bungie. No, tu już jest troszkę bardziej, ale myślę, że odpali gierka na spokojnie. Halo trzy. W Halo grałem tylko Infinity na y, P C-cie. Tak to na razie się prezentuje. Teraz już takie tytuły najlepsze zostały, więc lecimy totalnym klasykiem. Gears of War, Xbox trzysta sześćdziesiąt, kolekcja klasyki, Xbox Live. W Gi- Chyba się błysło. W Gears jeden już grałem, na P C również, ale no ja chcę je przejść i przez to je przejdę właśnie. Przejdę sobie na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. E, jedna z lepszych gier na Xboxa i tu jest tak samo, tu jest super stan tej instrukcji. No i patrzcie, no co ja tu mam, to jest ta sama sytuacja, mechaniki chowania się za y, tymi, cała roz, rozpiska gdzie co jest, tak? Kolejne bronie. Aż się chce to pooglądać, naprawdę, aż się chce to pooglądać przed tą grą, nie? Kochamy takie rzeczy, dlatego kocham pudełka, że możecie sobie wyjąć, pograć, zobaczyć, jak to wygląda. No i sama płytka. Xbox, kolekcja klasyki mi nie przeszkadzało, dla większości jest to uważane, że jest gorsze Xbox, klasyki niż e, wydania, niż te zwykłe, ale mi to tam. E, A, nie mówiłem, za ile Halo dałem, nie pamiętam już. Też się odpali, też się odpali. Gears of War, chciałbym zagrać wszystkie, zobaczymy, jak mi się spodoba. Trochę grałem, bardzo mi się podobało. Gears...
Dobra. Zostały dwie ostatnie gry. E, dlaczego kupiłem tą paczkę? Właśnie dlatego FIFA czternaście, bo przyjdą koledzy i będziemy grać turniej. E, właśnie na Xbox trzysta sześćdziesiąt FIFA, a że FIFA piętnaście mam, a nie chciałem kupować drugiego z tego samego, kupiłem FIFA czternaście, ja zbieram wszystkie, e, FIFA, więc naprawdę już kolejna, tu, y, kolejna edycja. Fajnie, na Kinecta coś można tu zrobić. No jakieś dwa papierki, o nawet trzy, patrzcie. O. Dobrze. Jakiś kod. Już pewnie nie działający. I, e, karteczka z jakimiś instrukcjami, nie wiem czym. Dobra, i jeszcze płytka. Czy to jest po angielsku? Dokładnie. E, co jest jakość? O. Messi. No jak ja mówiłem, już bardzo chciałem kupić tą gierkę. I ostatnia gra, i bardzo się z niej najbardziej cieszę. Assassin's Creed jeden z Altairem. Przeszedłem ostatnio dwójkę. Muszę przejść wszystkie asasyny, więc to była formalność, bo Assassin's Creed jeden już ją będę miał, będę ją grał i na pewno ją przejdę. Płytka, wszystko jest. Z tyłu to tak wygląda. Bardzo mi się podobało. Jak zagrałem w Assassin's Creed dwa, to był e, chwilowy moment, jak się grało Altairem. I tam był miecz taki bardzo fajny. Właśnie to są Templariusze tacy klasyczni, klasyczni. Jest, jest instrukcja, jest jeszcze coś, zaraz zobaczymy. O! Telefon Assassin's Creed. E, o, Wins Ubisoft Games. Sprawdźmy sobie manuala. No tu chyba już nie ma żadnych takich niesamowitych rzeczy, po prostu zwykła instrukcja. No i jeszcze Win Ubisoft coś tam Games. I telefony od Ubisoftu, proszę bardzo, możecie grać w gry od Ubisoftu na telefony. Nice. Może sobie nawet to powieszę, szczerze mówiąc, powiesimy sobie. A to będzie w zestawie. A jeszcze płytka właśnie. Zobaczmy jak stan. E, może być. Może być gorszy niż FIFA i te inne, ale jest spoko.
No jak ocenicie moje zakupy całkowite? No uważam, że jak za to, że dałem za tę grę sześćdziesiąt złotych, uważam, że wyszedłem na plus. A jeszcze wam przeczytam ceny, bo może tu będą. Yy, są, są, dobrze. Może będę pamiętał. E, najwięcej dałem jedenaście dziewięćdziesiąt za grę. I jeżeli dobrze pamiętam... E, no i właśnie niedobrze pamiętam. To był Asel albo Assassin's Creed, albo FIFA za jedenaście dziewięćdziesiąt. A myślę, że jednak to był Assassin. Później był dziewięć czterdzieści Brink. E, osiem dziewięćdziesiąt są dwie gry za osiem dziewięćdziesiąt, to na pewno były, e, to na pewno była albo Gears, albo Halo. E, później dziewięć pięćdziesiąt to chyba ta FIFA. E, osiem dziewięćdziesiąt no to albo Halo, albo Gears. I trzy dziewięćdziesiąt e, ta, e, Tiger Woods P G A Tour. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Mi się bardzo spodobał. Mamy taką już kolekcję na tego Xboxika, że trzeba grać. Jeszcze posłuchajcie, pan-, z-, posłuchajcie jeszcze ze mną zamykania pudełek, póki jeszcze te pudełka jakkolwiek są. Uwaga! No i pozamykane. Jeszcze tak wam pokażę. Są giery. Są giery, jest co grać, jest co grać, jest na PlayStation, jest grać co na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a teraz te gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt są tak tanie, że trzeba je kupować. Pięknie.